Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym spotykamy się w dziewiętnastowiecznej Warszawie. Do tego miasta Tytus Chałubiński przybywa w roku tysiąc osiemset czterdziestym piątym po latach nauki w Wilnie, Dorpadzie i niemieckim Würzburgu. Po przyjeździe do Warszawy Tytus Chałubiński podejmuje pracę w szpitalu ewangelickim pod okiem Ferdynanda Dworzaczka. Natomiast w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym Chałubiński wkracza do świata akademickiego. W tym bowiem roku otwarta zostaje w Warszawie Cesarsko-Królewska Akademia Medyko-Chirurgiczna. Po pięciu latach ta akademia staje się także częścią szkoły głównej i warto w tym miejscu podkreślić, że to jest odrodzenie szkolnictwa wyższego z polskim językiem na ziemiach nadwiślańskich. Zarówno podczas lat pracy w Akademii Szkoły Głównej Tytus Chałubiński ma okazję współpracować ze słynnymi chirurgami Aleksandrem Lebrenem, Polikarpem Girsztoftem, współpracuje ze słynnym okulistą Wiktorem Szokalskim, ma także kontakty naukowe z Henrykiem Hoyerem. Warto też wspomnieć, że rektorem Szkoły Głównej w tym czasie podczas siedmiu lat jest, e, słynny lekarz Józef Mianowski. Tytus Chałubiński wykształcił także wielu uczniów. Do najsłynniejszych należeli Zygmunt Kramsztyk, Henryk Dobrzycki, a także przedstawiony tutaj na planszy Ignacy Baranowski. Ten oto uczeń dzielił z Chałubińskim pasje botaniczne i przyrodnicze. I takie mam wrażenie, że dzisiejsi pracownicy Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego w pewnym sensie są także uczniami naszego wielkiego mistrza i legendy dziewiętnastowiecznej Tytusa Chałubińskiego.